Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Booster Freak i jesteśmy na Community Dayu z Chansey. Jak widać, Community Day zostało jedynie ostatnie pół godziny. Nie udało mi się wcześniej wyrwać. No i wyszło jak wyszło. Coś grałem, oczywiście, bo grałem. Złapałem parę szajniaków. Nie jest to tak jak podczas Porygon Day, ale za chwilę Wam to pokażę, co tu się udało zrobić. Dzisiaj nie gonimy chyba raczej nikogo, bo jest po prostu za późno. Ten odcinek na pewno będzie krótki. Ja też będę góra do siedemnastej chodził i, i to wszystko. No i tak, słuchajcie, można by powiedzieć, że jedno założenie Community Dayowe już mamy zrobione, bo tysiąc candy do Chansey mamy. Również drugie Community Day z rzędu udało się uchwycić setę. Ja wam tego nie pokazałem na poprzednim filmie, ale gdzieś po drodze złapaliśmy setę Porygona, więc elegancko. A dzisiaj przed wyjściem, pozbywając się trochę poków z plecaka, tradowałem z żoną, no i, i wpadła seta. Zaraz wam ją pokażę, zresztą pokażemy wszystko, tak jak mówiłem, shiny. Pokażemy te, tą setkę, tę setkę, tylko już połapmy to, co nam się tutaj pospawnowało, bo eventu zostało mało. I tak, recent shiny. I tu mamy dzisiaj cztery shiny Chansey, z czego jedna trzygwiazdkowa. I tutaj mamy, o, już wam pokażę, recent Porygon już zrobiony na Porygona dwójkę, no bo miałem, mam zetkę, więc tego ewoluowałem ostatniego złapanego w dwójkę już, nawet dzisiaj. A tutaj Lucky Chansey, która nie zostanie Blissey, ze względu na to, że Blissey też już mamy. Także, tak jak mówiłem, dwa Community Day z rzędu mamy sety. No zobaczymy, co tam będzie następne i czy uda się również później. Ale to o tym będziemy myśleć na następnym Community Dayu, nie dziś. Złapaliśmy sobie Chansey z Questa, teraz jeszcze Blissey, ale nie chce się małpa złapać za żadne skarby, nawet na Excellentach. Jest, siedzi. Całkiem spoczko I V. Znaczy no, na full atak. I mamy Shiny Chansey z ostatniego Research Questa, z ticketa. Zobaczymy. I V nie będzie dobre, bo to tylko pięćset sześć C P. No ale jest piąta Chansey dzisiaj. O, dwugwiazdkowa. Jak widzieliście, ta druga Blissey miała lepsze I V. Tam chyba dziewięć trzy wpadło, że bardzo dobrze. No nie powiem, że nieudany event, bo, bo udany. No i cóż, ciemno już.
A my mamy szóstą Shiny Chansey. Łapiemy ją. Widok będziecie musieli mieć, znaczy jakość nagrania będziecie musieli mieć zajebistą, bez kitu. piętnaście C P. Elegancko. Trzy srebrne gwiazdki. Ostatnie osiem minut. Zobaczymy, czy coś jeszcze tutaj się sytego trafi.
Albo nie.
No dobra, koniec eventu. Robimy podsumowanie, ale zanim jeszcze podsumowanie, to mamy dwa researche do odebrania. Wróć, jeden research. No i Chansey z researcha nie jest shiny, także... No to szybciutkie podsumowanie. Udało się złapać łącznie sześć shiniaków. Sześć. Jedną setę stradować. I to by było na tyle w tym bardzo krótkim odcinku. Widzimy się już w następnych filmach i dzięki za dotrwanie do końca. Bye!